Na rynku w Krakowie jeszcze i nikt nie mógł podejść do niego. Wiadomo, że on się tymi butelkami zastawił, mówił, że będzie.
A pana zdaniem jego śmierć poszła nadaremnie czy nie nadaremnie?
Nadaremnie, no pewno przecież. Mogli mu pomóc w tym wszystkim.
Wie pan, jakie były wtedy czasy? Za P R L-u wszystko można było zrobić z człowiekiem. Człowieka się zamykało za nic, nie? Trzymało się latami w więzieniu. Też się zdawało, zdarzały przecież wyroki, powieszenia.